W ostatnich dniach miałem taką refleksję, nie wiem czy uzasadnioną, że zajmujemy się w Polsce pierdołami typu, przepraszam za słowo, pierdołami typu Romanowski. Tymczasem na świecie dzieją się rzeczy niezwykle ważne, o których u nas się nie mówi wiele, prawie nic, a zdecydowanie za mało, ponieważ w okolicach Bliskiego Wschodu coraz bardziej pachnie wojną, wojną na linii Iran, Izrael, która nieuchronnie może się zmienić w szeroki konflikt na Bliskim Wschodzie. Byłaby to wojna regionalna ze światowymi, globalnymi konsekwencjami, bo podejrzewam, że nie tylko w efekcie zmiany wpływu na wojny na ceny ropy, także my w Polsce byśmy odczuli skutki tego konfliktu. Początek czy przyczyna jest jasna. Zeszłoroczny atak Hamasu na Izrael, wieloletni, a szczególnie zintensyfikowany w ostatnim roku atak Hezbollahu z Libanu na północną na część Izraela, głównie Galileę, który zmusił dziesiątki tysięcy Izraelczyków do opuszczenia swych domów. Netanyahu, którego można nie lubić, ale jako premier czasu wojny według mnie jest wybitnie skuteczny, zadał w ostatnich paru tygodniach chyba nokautujący cios i Hezbollahowi, i Hamasowi, ale nie byłby sobą, gdyby w którymś momencie nie uznał, że walczyć można ze skutkami. Hamas i Hezbollah to skutki, ale trzeba walczyć z przyczyną. A przyczyną jest oczywiście to, co robi sponsorujący organizacje terrorystyczne na Bliskim Wschodzie Iran. Iran chyba panowie w tych turbanach nie bardzo trzymali ciśnienie, ponieważ rozpoczęli od ataku na Izrael, ataku groźnego, no bo 200 prawie rakiet balistycznych wystrzelonych na cele cywilne w Izraelu, to z założenia jest wielkie niebezpieczeństwo, ale groźny atak okazał się w skutkach poniekąd niemal kabaretowy. Jedna ofiara, żeby było, nie wiem czy weselej, ale to absurd, akurat Palestyńczyk. Netanyahu od lat uważa, że Iran to jest śmiertelne niebezpieczeństwo dla Izraela i jeśli te wszystkie rojenia islamskie o spychaniu Żydów mają się nigdy nie spełnić, o spychaniu Żydów do morza, no to trzeba uderzyć na Iran, co w praktyce oznacza możliwość uderzenia albo na instalacje jądrowe, albo instalacje naftowe, czyli trzeba uderzyć w te instalacje, które są w większości skupione na małej wysepce Kark w Zatoce Perskiej i instalacje gazowe. To mogło być uderzenie bardzo bolesne. Ta akcja z rakietami, mówię, poważna w formie, w skutkach niezbyt poważna, jest o tyle poważna, że ujawniła po części stosunek świata do tego, co robi Iran, co robi Izrael i tego, co się dzieje i może zdarzyć na Bliskim Wschodzie. Najpierw reakcje Palestyńczyków, tak jak zwykle, gdy atakowani są Żydzi, choćby amerykańskie miasta, w których Żydzi mieszkają, czy to był zamach na WTC 23 lata temu, czy zamach na atak terrorystyczny na Żydów z 7 października zeszłego roku. Za każdym razem jest euforia, ekstaza, strzelają do Żydów, to super, a jak my giniemy po drodze, to już mniej istotne. Absolutnie kompromitująca reakcja ONZ-u, brak reakcji, brak potępienia Iranu ze strony sekretarza generalnego ONZ Guterresa. Więcej, zamiast potępić Hamas, Guterres stwierdził, że on potępia eskalację przemocy na Bliskim Wschodzie. To jest tak, jakby ktoś mi się włamał do mieszkania, a zarządca stwierdził, że on potępia naruszenia miru domowego w mojej kamienicy. No, bzdura. Dość kompromitująca postawa organizacji medialnych na całym świecie, głównie CNN i BBC. Relacje z tego, co działo się na Bliskim Wschodzie w CNN prowadziła według mnie wybitna dziennikarka, zawsze ją uwielbiałem, Christiane Amanpour, ale rzeczywiście była wybitnie jednostronna. Na Twitterze niektórzy się śmiali, że niech ją zdejmą z anteny, zanim zacznie śpiewać hymn irański, bo rzeczywiście przesadzała. To nie był dzień, w którym była w najlepszej formie. Racjonalna na szczęście reakcja administracji amerykańskiej, wypowiedzi i Bidena, i Kamali Harris, co mnie ucieszyło, bo po ataku Hamasu z zeszłego roku amerykańska administracja według mnie reagowała za miękko, zbyt krytycznie wobec Izraela i za bardzo ulegała kręgom lewicowym w Partii Demokratycznej, temu lewemu skrzydłu Partii Demokratycznej. Muszę przyznać, że z Trumpem nie zgadzam się w żadnym punkcie, Ale uważam jego stanowisko wobec kwestii bliskowschodnich za bardziej racjonalne niż stanowisko demokratów. On z góry mówił, żeby tych sankcji wobec Iranu nie uchylać, nie zdejmować, że to będzie przez Iran i reżim w Teheranie odczytane nie jako znak dobrej woli, ale jako słabość, którą można po prostu wykorzystać. Dokładnie tak się stało. Pytanie, co dalej? Na Zachodzie wielu mówi o tym bardzo silnym uderzeniu, o tej kontrze izraelskiej, która jest nieuchronna. Podobno konsultacje w tej sprawie trwają między innymi z prezydentem Bidenem. A oczywiście mowa jest tak, że co dalej? Czy ten według mnie samobójczy atak ajatollahów na Izrael nie spowoduje zmiany bardziej niż w Izraelu w Iranie, ponieważ to nie jest tak, że wszyscy Irańczycy, wszyscy Persowie są antysemitami i chcą konfliktu z Izraelem i z Żydami. To jest obsesja władz Iranu, a wygląda na to, że większość społeczeństwa Iranu ma większy problem z reżimem w Teheranie niż z władzami w Tel Awiwie. Więc mówi się o tym, że możliwa byłaby przewrotka w Iranie, odwrócenie skutków rewolucji islamskiej sprzed 45 lat, 79 roku, a być może nawet powrót do władzy najstarszego syna obalonego wtedy przy okazji rewolucji szacha Reza Pahlawiego. Nazywa się Cyrus Reza Pahlavi, ma 64 lata, nie przez przypadek ma na imię tak jak legendarny król Persji z VI wieku przed naszą erą. Przyznaję, że ja tu jestem sceptyczny przy całej niechęci społeczeństwa irańskiego do ajatollahów. Nie mam wrażenia, że mają oni wielki apetyt do powrotu do czasów, gdy Iran był nie republiką islamską, tylko monarchią konstytucyjną. Ten bilans Rezy Pahlawiego, szacha, był raczej negatywny. Irańczycy do dziś pamiętają brutalność tajnej policji Sawak, specjalizującej się w zwalczaniu opozycji i torturowaniu jej przedstawicieli. To nie był przypadek, że właśnie szach doprowadził per saldo do gigantycznego wzrostu, do popularności ajatollaha Chomeiniego, który był na emigracji w Paryżu, wrócił do Teheranu, to był de facto początek rewolucji. Więc myślę, że zmiana, tak, obalenie reżimu w Teheranie jest dość prawdopodobne, ale nie sądzę, żeby to był, żeby mówię, nastąpił literalnie powrót do tego, co było przed tą rewolucją islamską. Iran, kraj fascynujący, te relacje Izraela z Iranem i sytuacja na Bliskim Wschodzie szalenie ciekawa. Jeśli ktoś chce poczytać o tym więcej, zrozumieć, to kieruję do wybitnych książek laureata Nobla Salmana Rushdiego, nie tylko do szańc szatańskich wersetów, ale także do książki typu Nóż czy Miasto Zwycięstwa. To nie są analizy polityczne, ale książki, które mówią wiele o duchu tego miejsca, tego kraju, tego narodu. Na razie Iran, spodziewając się ataku Izraela na swoje instalacje naftowe, już zapowiedział, że w razie tego ataku będzie starał się zniszczyć instalacje naftowe w Arabii Saudyjskiej, w Bahrajnie, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i w Kuwejcie, co tylko pokazuje, że te układanki polityczno-strategiczno-taktyczne na Bliskim Wschodzie nie są proste, ponieważ wiele z tych krajów arabskich nienawidzi szyitów z Teheranu, to szczególnie kraje sunnickie, takie jak Arabia Saudyjska, chcą mieć dobre stosunki z Izraelem, uważanym za stabilnego partnera i wcale tak gorliwie nie popierają Palestyńczyków sprawy palestyńskiej i nie chcą mieć żadnych Palestyńczyków u siebie, pamiętając, że jak kiedyś miała ich u siebie Jordania, to wynikały z tego tylko kłopoty. Więc proszę, sugeruję, zalecam też sobie, warto śledzić to, co się dzieje. Nie wiem, jakie są plany Netanyahu, ale uderzenie w jakiejś formie i dość radykalnej, ostrej na infrastrukturę energetyczno-jądrową Iranu jest nieuniknioną, jest nieuniknione, jest tylko kwestią czasu, raczej niedługiego czasu. Izraelczycy są w tych akcjach wybitnie precyzyjni, o czym to świadczyła choćby ta akcja pod tytułem doprowadzenie do wybuchów pagerów u kilku tysięcy terrorystów z Hezbollahu w jednym momencie. Więc tutaj ta odpowiedź też wydaje mi się będzie brutalna, co zrozumiałe z punktu widzenia Izraela, ale my powinniśmy się modlić o to, żeby nawet gdyby to uderzenie było ostre, żeby było punktowe i żeby w miarę możliwości nie doszło do rozlania się tego konfliktu na Bliski Wschód, bo jak mówię, to nastąpiłyby natychmiast gigantyczne wstrząsy w całej gospodarce światowej, co odczułaby światowa gospodarka, giełdy na całym świecie, a także Kowalski, Nowak, my wszyscy w swoich kieszeniach.